Uroczystości. Nasze kochane maluchy są już ponad miesiąc w szkole, zdobyły już pewne doświadczenia, pewną wiedzę. No i chciały właśnie się dzisiaj zaprezentować przed Państwem tym, czego się nauczyły. A jeżeli coś nam nie wyjdzie, to proszę wybaczyć. To są nasze pierwsze takie próby aktorskie. Zapraszam.
Drodzy mali przyjaciele, od 1 września tworzycie wraz z nami wielką szkolną rodzinę. Wiecie, że w rodzinie każdy obok praw ma także obowiązki, które powinien solidnie wypełniać. Naszym wspólnym obowiązkiem jest przede wszystkim pilna nauka. Do niej wdrążą Was nauczyciele i rodzice. My, starsi koledzy, podamy Wam pomocną dłoń. Korzystajcie z naszych szczerych rad i pomocy. Możecie zawsze zwracać się do nas ze wszystkimi trudnymi sprawami. Wiemy, że tych może być bardzo dużo. My zabawimy się z Wami na przerwie, pomożemy znaleźć zgubiony worek, przeprowadzimy przez jezdnię. Mały kolego, koleżanko, cieszymy się, że powiększyła się nasza szkolna rodzina. Życzymy Wam szóstek, piątek i wzorowego zachowania na pierwszym szkolnym świadectwie opisowym. A teraz zapraszamy Was do prezentacji swoich wiadomości i umiejętności.
Witamy w Królestwie Nauki. Zgodnie z rycerskim obyczajem nasi najmłodsi uczniowie zostaną pasowani na uczniów rycerzy. Serdecznie zapraszamy na to widowisko, gdyż wszyscy będziemy świadkami ceremonii pasowania na rycerzy.
Drogi królu, chciałabym poznać te śliczne dzieci. Kto tu ślubować dzisiaj będzie?
Zaprzyjaźnić się z książkami, dumą swojej szkoły być, ze wszystkimi pierwszakami ślubujemy dziś. Uczniem być to ważna sprawa i otwierać wiedzy drzwi. Uczyć się, by świat poznawać. Ślubujemy dziś.
Królu, królowo, szanowni goście, koleżanki i koledzy, równiutko się ustawmy i żeby wszyscy nas poznali, pięknie Się przedstawię. Jestem Krzysiu Gasztych, a nasza cała szkoła z Gasztychami nigdy kłopotów nie miała. W piłkę grać lubię i tak sobie marzę, że kiedyś zostanę świetnym piłkarzem.
Ja jestem Bartek i też będę piłkarzem, lecz dla odmiany wybitnym bramkarzem.
Ja bardzo lubię.
Ja bardzo lubię samochody, może rajdówką kiedyś zostanę. Na razie jestem tramwajem.
A ja, mój drogi królu, czuję się wspaniale. I gdy tylko włożyłem na plecy tornister, już się czułem niczym minister.
Chyba jestem podobny do mojego brata. Pani wciąż mnie Mateuszem nazywa, ale ja się nie gniewam. Jestem Kacper.
Pani kiedyś mówiła, że także moją mamę uczyła. Teraz uczy mnie Natalka.
O, moją też i wujka mojego. Chciałabym być trochę podobna do niego. Jestem Wiktoria.
Mam na imię, przepraszam, zapomnieliśmy. Amelka, mam na imię.
Na imię Amelka, piękne imię, w klasie o takim imieniu. Bo i ja jestem Amelka. Ja również noszę to piękne imię. A oto ja, Karolinka, chciałabym być czarodziejką, która sprawiłaby, że wszystkim będzie miło i radośnie.
Teraz ja się przedstawię. Jestem Julia, lubię śpiewać i tańczyć.
Jestem
A ja jestem Marta.
A ja jestem Marta, lubię się uczyć. Chcę być najlepszą uczennicą. Tacy jesteśmy więksi i mniejsi, weseli, smutni i tacy sobie. Jedno jest pewne, coraz grzeczniejsi, lecz pani pyta, co z wami zrobię?
Różne buzie, różne osy, różne uszy oraz nosy, różne oczy i kolory, różne nawet za wzory.
To dobrze, że każdy się różni od siebie, jak chmurka od chmurki, na błękitnym niebie, jak drzewo od drzewa, w zielonych gdzieś lasach, lecz razem jesteśmy, hej go, pierwsza klasa!
Dziękuję Wam, moi drodzy, że tak pięknie się zaprezentowaliście. Królu, możemy rozpocząć ślubowanie?
O królowo moja, zanim zaczniemy ślubowanie i wypowiedzą uroczyste słowa, muszę wykazać się swoją wiedzą i umiejętnościami. Rycerzu, sprawdź, co potrafią nasi kandydaci.
Być rycerzem w naszych czasach nie jest łatwe to zadanie. Młody rycerz uczeń musi cenić dobre wychowanie. Zatem niech nam pierwsza klasa odpowie na pytanie, jak wyglądać ma w szkole ich zachowanie.
Bartek, już ponad.
Już ponad wiosnę jesteśmy w szkole i ten czas minął szybko nadzwyczaj. Wiemy już, kiedy rozmawiać wolno, a kiedy w klasie musi być cisza.
Środek grzecznościowy zawsze stosuję. Mówię: przepraszam, proszę, dziękuję.
Jestem koleżeński, miły dla każdego, zawsze ci pomogę, mój miły kolego.
Uważnie.
Uważnie słucham nauczyciela.
Dokładnie.
Wykonuję wszystkie polecenia.
Amelka, troszczę się.
Troszczę się o szkołę, Nie śmiecę, nie brudzę, w klasie jako dyżurna swą pomocą służę.
Głośno. Kacper, dla dziewczynek.
Dla dziewczynek zawsze jestem księżniczką. Pilnie lekcje odrabiam i nie jestem leniem.
A teraz, dzieciaki, bez zastanawiania odpowiedzcie pięknie na moje pytanie. Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
Czym twa ziemia?
Moją ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę.
A co to jest Polska?
Wszystko dookoła, dom i przedszkole, fabryczne dymy, żelazna kolej, kwiaty przy oknie, klon koło bramy, słoneczny uśmiech kochanej mamy, las, co cieniem dzieci zaprasza, wszystko to Polska, ojczyzna nasza.
Wisła.
Wisła, największa polska rzeka, pięknie wszystkich naszych rzek. Wypływa spod Baraniej Góry i płynie, płynie hen do góry. Płynie przez Kraków i Warszawę, zbiera dopływy lewe i prawe. Gdańsk kończy swój długi bieg i tam ją wita morza brzeg.
To, że stolicą.
To, że stolicą jest Warszawa, dzisiaj na nią spojrzeć też wypada.
Pięknie.
Pięknie odpowiedzieliście na nasze pytania. Lecz to nie koniec naszego sprawdzianu. Powiedzcie, co tam w tornistrze macie?
Mamy dla nim zeszyty, książki, piórki, kredki, farby, jak i książki z sprawdzianami. I do tego worek na uzupełnienie. Zaciągamy szkoły.
Kto z was powie?
Kto z was powie mi w dwóch słowach, gdzie się zbiór przepisów chowa? Jak poruszać się po drodze ma samochód i przechodzień?
W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego. Przecież ulica to nie plac zabaw, nawet na pasach trzeba uważać. Czerwone światło dla pieszych alarm, tylko zielone przejść nam pozwala. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic Bo znam już przepisy ruchu drogowego.
W lewo spojrzeć, spojrzeć w prawo, znowu w lewo można iść. Jeśli tylko nic nie jedzie, wszyscy róbmy tak od dziś.
Bo nie wszędzie na ulicach światło jezdnię przejść pomaga. Tam zaś właśnie, gdzie go nie ma, przejść pomoże nam uwaga.
Piękne damy i dzielni rycerze, umiecie wszystko jak należy, lecz chcę zobaczyć, jak się bawicie. Może mi jeszcze zatańczycie?
Poznajmy się nawzajem, kto jak na imię ma. Przedstawmy się nawzajem, niech każdy wszystkich zna. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Już znamy się nawzajem, już kto jak to ja wiem. A skoro cię poznaję, chcę z tobą bawić się. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Gdy pani o coś pyta, do góry palce dwa, a gdy ktoś odpowiada, słuchamy cicho sza. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Kąciki naszej sali są takie, że ho, ho. Tam chętnie się bawimy, pomysłów mamy 100. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, Zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą. Zaczniemy zajęcia wesołą zabawą.
Królu, sprawdziliśmy, co potrafią nasi kandydaci. Myślę, że zasłużyli na rycerzy uczniów.
Oddaję więc głos panu dyrektorowi.
Moje drogie dzieci, widzę, że posiadacie wiele umiejętności, również wiedzę, macie wspaniałe marzenia, wiecie, jak zachowywać się bezpiecznie i na pewno znacie wszystkie zakamarki w szkole. Tak? Znacie całą szkołę już?
Tak.
Pewnie, że tak. Dlatego też stwierdzam, że dzisiaj musicie być pasowani na prawdziwych uczniów, pierwszoklasistów. I za chwilę oficjalnie będziecie pasowani na uczniów pierwszej klasy. Jestem z Was dumny, myślę, że Wasi rodzice również. Zobaczcie, jacy zadowoleni, szczęśliwi, że Was mogą widzieć właśnie tutaj dzisiaj w tym pięknym dniu. I za chwilkę przejdziemy do pasowania, wprowadzimy sztandar szkoły, odśpiewamy hymn i później będzie ślubowanie. Proszę o prowadzenie sztandaru.